To tak, trochę za bardzo przycisłem, pięćdziesiąt dwa procent, robiłem bardzo rozsądkowo, sto trzydzieści jeden kilometrów zostało mi do zrobienia, że mogę. sto jedenaście zrobionych, do celu dwadzieścia sześć kilometrów, trzydzieści dziewięć minut. Bierzemy monocykl. <laughs>
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. Gonna take my horse to the old town road. I'm gonna.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
Jak nie wiem, monocykl się rozładował osiem i nie, dziewięć kilometrów przed. Wszedłem sobie z buta i machałem palcem, same taksówki. Jeden taksówkarz z Turcji mi się zatrzymał. Za czterdzieści złotych mnie podwiózł. Jestem mu bardzo wdzięczny. Teraz pięćdziesiąt dwa procent i spokojnie do domu, ale przymrozek jak nie wiem.
Przymrozek właśnie potitał mi, przymrozek jak nie wiem, bo szyby zamarzły. Zobaczymy, powoli pojedziemy. Mam nadzieję, że więcej przygód nie będzie. To tak, zasięgu mam pięćdziesiąt trzy procent baterii, jak to się pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dwa zostawiłem, sto trzydzieści jeden kilometrów. A ile do domu? Do domu godzina czterdzieści jeden, sto dziesięć kilometrów, czyli powinno się udać.
Przegranej walki o wolność, której wedle utworzonego mitu kwestia niewolnictwa.
Ty, podajcie, ale przymrozek, minus cztery. Home sweet home, jeden procent, dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia dwa kilometry przejechane. Dobrze, że to ma czujnik, że jak najadę na linię, to, to reaguje, bo to mnie odrzuciło. Tak bym chyba się poszedł drzemnąć. I co wam powiem, myślałem, że będę miał zapas. Dupa, minus cztery, minus pięć. Włączyłem ogrzewanie, no i jechałem siedemdziesiąt max. Tak to wyglądało. Tak więc nie polecam elektryków takich niskozasięgowych, jak ktoś chce jeździć dalej. Wokół komina zajebiste. Tak. <laughs> Bo z monocyklem to trwało trzy godziny trzydzieści dwie minuty. Masakra. Z czego pociąg ostatnio trochę ponad godzinę. Tak więc sami sobie to podsumujcie. Ja idę spać na trening. Dzisiaj nie idę. Muszę Marcinowi dać znać, że przeprosić go, że nie idą rody. Jakby kogoś interesowało, gniazdkowe ładowanie dwa kilowatogodziny, trzynaście godzin, teraz do osiemdziesięciu procent.